Praktycznie nie byłem przygotowany jeszcze na jazdę spod taśmy, co było widać w moim pierwszym starcie, no ale później szybko zmieniliśmy kilka rzeczy w motocyklu i było widać, że już jest ok. No i mówię, no na razie tylko praktycznie musimy się rozjechać, żeby do ligi cali zdrowi przystąpić i wygrywać mecze. Jeździłem teraz w Opolu, ostatnio jeździłem w Bydgoszczy, za co bardzo chciałbym podziękować panu Jurkowi, kanclerzowi Robertowi Sawinie, za to, że mogłem pojeździć. No i byliśmy 3 dni w KSKO z Krzychem Buczkowskim i z Polonią Bydgoszcz, także no dosyć potrenowaliśmy, pojeździliśmy na nowych tłumikach, na starych tłumikach i jest ok.
Pierwsze treningi w porządku, no. Dzisiaj mieliśmy okazję tam trochę z taśmy pojeździć. No jutro też, no w czwartek do Pragi pojedziemy sobie prawdopodobnie i będziemy jeździć. No, atmosfera jest w porządku, tutaj wszystkich znam, także z nikim nie musiałem na nowo się kumplować. No, powinno być spoko.
Wreszcie już zaczęliśmy się ścigać i bardzo mnie to cieszy, bo już brakowało mi tego bardzo i tej pewności siebie nabyć na torze, żeby jednak jak się ściga, to jest co innego niż jazda pojedyncza. No, jestem dużo lepiej przygotowany niż w tamtym roku. Bardzo się przyłożyłem w tym roku, bo wiedziałem, że czekają mnie występy w lidze i przykładałem się do tego, także myślę, że to te zimowe przygotowania dużo dały. To będzie mój tak naprawdę pierwszy pełny sezon. Mam jeszcze przed sobą 3 lata juniora i traktuję to bez stresu, na luzie, żeby się wjeździć w ten sezon, no i jak najlepiej reprezentować barwy kolejarza.